Twoja zupka, małpeczko?
O, dziękuję, moja kochana kapibaro. A, co my tu mamy? O. <coughs> Nazawiła anakondy! Co to jest?
Dzień dobry Państwu, nazywam się Milagros i witam serdecznie w programie Harde Problemy. W dzisiejszym odcinku gościmy u Państwa Inków. Oto pan Gering oraz jego żona Grażyna Ink z domu kombatanta. Jej ojciec Jan Kombatanta stracił wszystkie włosy w bitwie pod Lenino. Przypadek państwa Inków, który za chwilę ujrzymy, może na stałe wstrząsnąć Ameryką Łacińską.
O, przecież to kapuśniak. Twój ulubiony koczkodanku.
Czuję w mojej zupie kminek. Do tej pory żyło nam się szczęśliwie. Dlaczego miałaby zrobić coś takiego? Dlaczego? Przecież dobrze wie, że nie lubię i nie toleruję kminku. A teraz takie coś, aż serce boli. No wiem, że wczoraj wymierzyłem jej dwa plaskacze z nudów, ale przecież nigdy nie robiła problemu z takiej pierdoły. Nie wiem, czy będę w stanie żyć z taką zupą pod jednym dachem. Czuję, że koniec jest bliski.
Ale przecież wiem, że masz zespół wrażliwego jelita. I po incydencie z 95 wyrzuciłam całe zapasy. Sam widziałeś, jak płonęły stosy kminu, pamiętasz?
Powiem tak, nie.
Ja nie wiem, czemu on się tak do mnie zwraca. Przecież ja też mam jakieś uczucia. W niektórych religiach kobieta jest uznawana nawet za człowieka. A byliśmy tacy szczęśliwi. I te jego zaczepki, kiedy ja prasowałam, a on potrafił podejść i zasadzić mi kopa w dupę. No to była miłość, to było piękne. A teraz te posądzenia o kminek? Ja nigdy bym mu czegoś takiego nie zrobiła. Nigdy! Proszę cię, ja nigdy bym ci czegoś takiego nie zrobiła. Nigdy! Uderz mnie i niech będzie tak jak dawniej.
Nie, nie wygląda. To nie jest takie proste. <clears throat> Otworzysz te cholerne drzwi?
Kto to?
A, sąsiad.
To moi, Franek Pizarro, sąsiad.
Bardzo się ucieszyłam, że sąsiad przyszedł. To złoty człowiek i na pewno pomoże rozwiązać nam ten konflikt. Znamy się już całe 2 tygodnie i wciąż ufamy mu bezgranicznie. Od razu się zgodziliśmy, gdy zaproponował podpisanie intercyzy. W razie rozwodu to on przejmie nasz cały majątek. Stąd wiem, że ma czyste intencje.
Dobry wieczór. O, macie obiad. Nie wiedziałem. Oj, oj. Ale czy wszystko ci smakuje? Czy z twoją zupką jest wszystko w porządku? Czy nie ma w niej czegoś, co ojej mogłoby ci zaszkodzić?
O to, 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 to! Czuję w mojej zupie kminek!
<gasps> Nie wierzę! Ja znam tę rodzinę już. O, o. Będzie ze 2 tygodnie. I nic nie zapowiadało, że taka tragedia tuż za płotem. A przecież mieszkamy w bloku. Och, któż, ach, któż mógł się dopuścić czegoś tak niegodziwego?
To ona! To ona!
O, kobieto, czy ty nie wiesz, że on ma zespół drażliwego jelita i nie toleruje kminu? Dlatego nawet najmniejsza ilość tego niegodziwego czegoś może doprowadzić do rozpadu waszego małżeństwa, a tym samym mnie. Uczynić nieszczęśliwym posiadaczem waszego majątku. Ja wcale nie chciałem przejąć ich majątku. Przecież to nie o tym myślałem, kiedy wsypywałem mu kminek do zupy. Gerze, ja wiem, że wy się kochaliście, ale nie mam pojęcia, czy byłbym w stanie żyć z taką Grażyną pod jednym dachem. Z taką, która no nie szanuje twojego jelita.
Tak, jest w tym słuszna racja. O.
Grażyno, byliście szczęśliwi. Ty mu gotowałaś, a on kopał cię w dupę, kiedy było trzeba. Tak powinno być w każdym szczęśliwym małżeństwie. To jest miłość. A teraz te niesłuszne posądzenia o kminek. Przecież one uderzają w ciebie nie jako w kobietę, w Grażynę, ale jako w kucharkę. Czy tobie to nie uwłacza?
Chyba uwłacza.
No właśnie, więc uwaga, szybki konkurs, jedno pytanie. Uwaga, ręce na przyciskach, wszyscy są gotowi. W takiej sytuacji powinniście...
Ja wiem!
Dawaj.
Zaadoptować murzynka!
No, blisko, blisko, blisko. W tej sytuacji, uwaga, jeszcze raz, jeszcze jeden konkurs, ręce na przyciskach, uwaga, w tej sytuacji powinniście się
Rozpuścić w kwasie!
Kobieto, czy ty jesteś jakaś nienormalna? Powinniście się rozwieść tu i teraz, w tym momencie na tym stole. Już! Już!
Już, już, już.
I tak oto kończy się ta urocza historia. A na koniec, aby skecz był bardziej teatralny, zarymuję ambitną puentę z morałem. W tym skeczu pokazaliśmy, jak nie być fujarą. Na ten przykład ziemię Inków zajął Pizarro.